Hejka! Kto rozpoznaje tą miejscowość i rodzinkę? Tak! Dom Samotnych Matek wraca właśnie dziś! Dom Samotnych Matek reaktywacja! Moi kochani, e, poprzedni Dom Samotnych Matek był w takim trochę bałaganie. Ten dom pięćset razy przerabialiśmy, więc teraz jest nowy. I o co w ogóle chodzi? Może są to osoby, które nigdy nie były, nie oglądały mojej serii Dom Samotnych Matek, pierwszej serii w ogóle takiej na kanale. Dom Samotnych Matek polega na tym, że bierzemy sobie tutaj samotne matki oraz simki, które są w ciąży lub jeszcze nie są, a będą, i umieszczamy ich w domu samotnych matek, gdzie mają swoje pokoje dobrze wyposażone lub gorzej wyposażone, zaraz do tego przejdę, i my się nimi opiekujemy, pozwalamy na to, żeby te dzieci urodziły, opiekujemy się potem tymi dziećmi i jak dzieci dorastają e, i te matki już wyjdą na prostą, to wypuszczamy je w świat i bierzemy kolejną. Czyli po prostu taki typowy dom samotnych matek, gdzie się nimi opiekujemy. I powstały nowe pokoje. Powstały nowe pokoje. Mamy też samotne matki, które zaraz przedstawię. Po prostu każdy taki pokój jest osobnym mieszkaniem, tyle że bez kuchni, bo gotować będzie Dula razem z Dawidem, czyli simowie, którzy tutaj pełnią rolę takich pracowników w domu samotnych matek. I zaraz też Wam ich przedstawię. A więc to jest pierwszy pokój i to jest pokój, w którym mieszka jedna samotna matka Candy razem z swoją córeczką Rose. Potem tutaj mamy pokój, gdzie jest podwójny. Mieszka tutaj jedna samotna matka z jednym już prawie dorosłym synem, Stefanem, tylko gdzie on teraz jest? Stefan gdzieś musiał wyjść z tego pokoju. A nie, tu stoi, nie widziałam go. Dobra. I tutaj mieszka właśnie e, Kateryna z Stefanem. Zaraz też ją Wam pokażę. Kolejny pokój samotnej matki podwójny. Jak widzicie, są dwie kołyski, czyli ten pokój będzie miał aż dwie samotne matki. I uwaga, wiadomość z ostatniej chwili, ona rodzi. Zaraz mamy od razu na po samym początku poród, masakra. I jest jeszcze jeden pokój, gdzie jest, to jest pokój również podwójny, tak jak poprzedni, ale nikogo tutaj nie ma. Będziemy musieli e, dopiero tutaj kogoś sprowadzić. Ostatni pokój jest pokojem samotnych ojców, dlatego że tu są nasi ojcowie. Tu jest jeden, a drugi chyba tutaj był na, jest tutaj na łóżku, pod łóżku, tutaj w łóżku. I oni są zapłodnieni przez kosmitów, dlatego to jest pokój samotnych ojców. Ile mamy razem tych pokoi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ten piąty to jest samotnych ojców. I mamy tutaj takie tajemnicze pomieszczenie, pewnie się zastanawiacie, o co chodzi, ono nie ma nawet dachu. To jest, słuchajcie, karny jeżyk, karny pokój. Po prostu, jeżeli któraś z tych samotnych matek nie będzie się zajmowała swoim dzieckiem, a zamiast tego będzie sobie oglądała tylko telewizję, coś robiła takiego, wiecie, nie będzie ogarniała, to zostaje tutaj zamykana w środku E, I jest tutaj, dopóki się nie ogarnie za karę. Tak jakby ta kara się powiększa z każdym takim występkiem. Najpierw jeden dzień, potem wraca do siebie, potem drugi i tak dalej, i tak dalej, dopóki się nie nauczy. Mamy tutaj przed domem taki mały plac zabaw, dlatego że dzieci będą mogły wychodzić z tych swoich mieszkań, z tych swoich pokoi, e, bo będą musiały siłą rzeczą, siłą rzeczy chodzić do szkoły, e, a samotne matki będą zamknięte. Tu jest, słuchajcie, taki budynek, takie małe mieszkanie pracownicze, czyli mieszkanie Duli i Dawida, naszych pracowników. Dula jest tutaj kucharką, ona zajmuje się tylko gotowaniem, będę go, będzie gotowała dla tych wszystkich samotnych matek i ich dzieci, a Dawid z kolei jest takim typowym, taką typową złotą rączką woźnym, naprawia, sprząta e, i, i tym się właśnie zajmuje. Dula bardziej oprócz gotowania jeszcze zajmuje się dziećmi. Mamy też zatrudnionego lokaja, mamy też zatrudnionego lokaja, któremu trze- trzeba łóżko wstawić, bo zapomniałam w ogóle e, dać mu łóżko. E, więc jeszcze, jeszcze będziemy musieli to zrobić. I mamy jeszcze Mikę, czyli naszego pieska tutaj, który będzie też mógł się swobodnie poruszać po całym terenie. No dobra, ja teraz wstawię szybko dla psa y, miejsce i jeszcze jedno łóżko dla lokaja, bo zapomniałam. I zaczynamy grę. Jesteśmy, hejka! Dzięki za zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Jesteście bardzo mili. Wszystkie te osoby, które zostawiły łapkę w górę. Tu jest Candy, czyli jedna z naszych pierwszych samotnych matek, która nadal jest u nas, bo sobie nie radzi. A to jest Rosie, czyli jej córeczka. I Dawid siedzi przy komputerze. E, Candy zaraz właśnie będzie musiała ją przebrać. A może w ogóle ją wykąpiemy? A nie mamy wanny. O, to nie wiedziałam. To po prostu przebierzemy ją. Trzeba jeszcze będzie jakąś wannę skombinować, bo, bo Rose tutaj widać, że, yy, że narobiła w pieluszkę. I tak, Candy jest z nami od początku, a to jest jej córeczka Rosie. E, I Candy tak średnio się nią opiekuje, dlatego tutaj też jest. Mam nadzieję, że teraz się to zmieni. W pokoju numer dwa jest służba. Dula już zaczęła rozpalać wszystkim w kominkach, bo każdy pokój ma swój kominek. I tutaj jest Katerina razem z Stefanem. Jak już siedzicie przy stole, to niech Stefan odrobi sobie lekcję, a ty możesz mu w tym pomóc.
Wuhana Deloba.
I jak widzicie, są bardzo do siebie podobni. No zresztą jego matka, nie? No to, co miałaby być niepodo- niepodobna. I oni też są z nami od początku. Katarina jest z nami od początku, trafiła tutaj, wychowała dwójkę dzieci, e, bliźniaków i wróciła do siebie do domu i z trzecim dzieckiem, z najmłodszym, znowu tutaj do nas trafiła, czyli historię, no taką trochę ma ciężką.
Oh my.
Dobra, teraz gdzie jesteś, proszę ciebie, a w łazience się schowałaś?
A nie, siedzisz tutaj. Ona rodzi! Zaraz będziemy odbierali poród. I wytrzyma jeszcze trochę, przedstawię tylko widzom wszystko. Dom samotnych matek wraca! Ale poznajcie Halę. Hala jest najnowszą samotną matką, która jest u nas w rodzinie. Jest najnowsza, dobra. Hala, do ciebie jeszcze wrócimy. Pokój dalej. Dula znowu z Dawidem w pustym pokoju. Ten pokój jako jedyny ma bieżnię, dlatego że jest największy i najbardziej taki komfortowy. Jest to czerwony pokój, ale póki co nikogo tu nie ma. Będziemy musieli kogoś tutaj, tak jak wspominałam, e, zaprosić. I przyszedł czas na samotnych ojców. Samotnych ojców. Jest Akira z Japonii, samotny ojciec z Japonii i jest jeszcze z nami Markus, który jest z tego miasteczka i oni też trafili do nas nie tak dawno temu. I zapomniałam jeszcze o jednym osobie. Słuchajcie, mamy jeszcze w piwnicy. Mamy jeszcze kogoś zamkniętego w piwnicy na zawsze. I to jest Price. O, właśnie się zaczął poród. Hala rodzi, okej. Zaraz się tobą zajmiemy. I Price będzie tutaj mieszkał do końca swojego życia prawdopodobnie, chyba że zdecydujecie inaczej. A jak chcecie się dowiedzieć, dlaczego on tutaj trafił i dlaczego tutaj jest, to oglądajcie poprzednie odcinki. O, Hala już zaczęła sama rodzić, także się cieszę. Już jest przy kołysce. Jestem ciekawa, co nam się tutaj urodzi. O, to dziewczynka! Gratulacje, to dziewczynka! Super! Ja, słuchajcie, nie mam pomysłu na imię dla dziewczynki, więc robimy naszą starodawną taktykę, czyli po prostu wchodzę na YouTube'a na ostatni odcinek. Wchodzę na YouTube'a na ostatni odcinek, zostałam hodowcą pszczół, to jest ten ostatni odcinek. I teraz sobie... Oj, reklamę mam. Ho, ho. Dobrze. I teraz sobie biorę pierwszy lepszy komentarz i to jest komentarz od Misia Misia dzień temu. Kochamy cię, Pia, na youtuberka The Sims cztery. Dzięki, Misia. Dobra, tak więc nasza dziewczynka będzie się nazywała Misia. Dodamy tylko dopisek Dom Samotnych Matek, D S i wtedy myślnik matek. Dzięki temu będziemy wiedzieli w przyszłości, jakie dzieci zostały wychowane u nas w domu samotnych matek. O nie, dwie dziewczynki! Tego się nie spodziewałam. No dobra, no to jeszcze raz odpalam ten filmik. Ostatni. I słuchajcie, szukam kolejnego imienia, a jak chcecie, żeby w kolejnym domu samotnych matek było wasze imię, to oglądajcie na bieżąco odcinki i komentujcie. Zawsze zostawiajcie komentarz. Jest duża szansa, że w tej serii wystąpicie, ponieważ będzie nam się dużo dzieci rodziło. Okej, mam Dusia J K, pszczoła. Żeby zdobyć więcej simolonów, można sprzedać kurczaka iks de. Dobra, czyli nasza druga dziewczynka będzie miała nick Dusia. D S chyba tak było, nie? Matek. Dobra.
Nie, błagam was! Dlaczego trojaczki? Kobito, z kim ty się tam chędożyłaś, że ty masz tyle dzieci? Teraz jeszcze chłopiec. Trzeci raz wchodzę na ten filmik. Chłopiec będzie się nazywał Tasz. Za fajne filmiki robisz. Dzięki, Tasz. Dzięki. Dobra. Czyli teraz będzie, mam nadzieję, że nie będzie czworaczek. Błagam was. Dobra, to już koniec. Trojaczki! No nie! Dobra, dobrze, że Tula, Dula już w pogotowiu jest, słuchajcie. Już tutaj przyszła, tylko teraz tak. Yy, najlepsze jest to, że nie wiemy, gdzie on, w sensie tutaj są. Będziemy musieli zamienić kołyski, bo słuchajcie, urodziły się w innych kołyskach tak jakby. Także można już? Można. Będziemy musie- musieli teraz przenieść te kołyski. No niestety. Okej, ona ma trojaczki, więc trzeba będzie jej koniecznie pomóc, bo może po prostu nie dać rady sama z tymi, e, z tą trójką dzieci. Może być jej ciężko, więc Dula będzie tutaj w pogotowiu. Tą kołyskę zamiast tego dajemy tutaj i trzeba kupić jeszcze jedną, jak tutaj będzie samotna matka kolejna. No dobra, no, no trudno. Dobra, nie płaczcie, każdy jest głodny. Już się tym, już się tym zajmujemy. Już się tym zajmujemy. Dula jednego nakarmi. Dawid, o, o ten od razu urodził się z brudną pieluszką. E, I na końcu jest Hala, nakarm tego. Dula, no trzeba nakarmić dziecko.
Snoopy.
Aha, bo już idzie pokojówek.
Org.
Dobra, czyli chłopacy już ogarnę.
Shuboza. With.
Zniknął. O, jest, dobra. To już dzieci są karmione, to nawet lepiej. Jezu, ile nam się ich narodziło od początku. A Dula idzie szybko zrobić jedzenie dla wszystkich. Kolację trzeba podać. I podamy sobie, e, wiecie co zrobimy? Zrobimy sobie dzisiaj na kolację pieczonego e, tofu kurczaka. A co, niech będzie. E, mam nadzieję, że starczy dla wszystkich. Od razu Dula będzie gotowała dwie kolacje. E, dwie takie same, takie myślę, bo, bo mamy więcej niż osiem osób, więc musi być więcej niż osiem porcji. A tutaj się zajmuje pogotowie dziecięce dziećmi naszymi. No, będziesz miała ciężko w życiu. Oj, będziesz miała ciężko w życiu, kobito. Z trojaczkami. Dobrze, że jest sama w pokoju. Póki co, bo przynajmniej, e, wiecie, nie, nie będzie aż takiego bałaganu i nie będą te dzieci siebie wzajemnie budziły, w sensie wzajemnie budziły dorosłych simów. Dawid, jak ty jesteś tutaj w pokoju u Hali, Hala w ogóle idzie spać, bo zmęczona. Hala, ja tobie łóżka nie dałam jeszcze, bo ty miałaś mieć to łóżko, wiesz?
Więc przydzielimy ci to łóżko, żeby było wiadomo i możesz iść spać w tym łóżku. Tak, zmęczona. Tu w ogóle ma jakieś rzeczy, grillowane owoce ma, cztery godziny do zepsucia. No połóż sobie te grillowane i ma muszelki jakieś nazbierała sobie. To położymy tutaj te muszle tobie na szafkę. O, wiecie co zrobimy? Jedną muszlę tu, a drugą tu. Fajnie, że masz takie muszelki sobie nazbierałaś, jak byli na plaży w ostatnim odcinku. Tutaj ze ścianą gra na skrzypcach, mam nadzieję, że ich nie pobudzi. Ehm, dobra, i wracając do reszty. Wszyscy się w miarę dobrze czują? Chyba tak, tutaj chłopacy sobie żyją. Tablety mają, już na tabletach grali. Ja im tablety dałam. Jak się trzymają nasze trojaczki? Śpią i mama trojaczek również śpi, także się cieszę. Dobra, ja myślę, że możemy popatrzeć, czy mają coś w ekwipunkach. Ona też ma jakieś muszelki, Dula, więc jak mają jakieś rzeczy w ekwipunkach, to po prostu te rzeczy porozstawiamy, a żeby, wiecie, była no bardziej domowa atmosfera. Ty coś masz? Ty masz też jakieś owoce. Dobra, to wyłożymy te owoce. A ty ile sobie nazbierałeś? Uuu, jaka piękna muszla. I to co to jest? Części do ulepszeń. No to to ci zostawię. A bo to Dawid! Ojej, przepraszam, Dawid. Bym twoją muszlę walnęła do chłopaków do pokoju. A ją tutaj trzeba położyć. Dobra. Tutaj są oni. Ty masz w ogóle w ekwipunku jakieś zepsute hamburgery? O co chodzi? O, jak się pięknie opiekuje! Jak będziesz dalej się tak opiekowała swoimi dziećmi, to wiesz co? Damy ci tableta. A to są grillowane owoce yy, na ziemi, nie wiem po co. Jeżeli by, w nagrodę damy jej po prostu tableta, co o tym myślicie? I mamy Candy. Candy siedzi i rozmawia z Rose. Nie ma nic w ekwipunku, więc yy, nie damy nic. Ty nie byłeś na wakacjach, masz tutaj lekcje nieodrobione pewnie, co? Ty już w ogóle dorosłeś. Jesteś, a nie, nastolatek. Nie masz w ogóle lekcji e, tak jakby nastolatkowych, ale mu jedzenia oczywiście nie podajemy, on sobie gulasz gotuje. Będzie jadł przez całe życie ten gulasz i nic więcej. Także więc... Tak więc jeszcze raz was zachęcam, jak chcecie się dowiedzieć, czemu on tutaj siedzi, oglądajcie e, poprzednie odcinki. No i dobra. Poza tym wszyscy są w miarę ogarnięci. Nie mają w ekwipunku żadnych rzeczy, które byśmy mogli porozstawiać. E, tylko niektórzy simowie sobie muszelki z tego wyjazdu przywieźli. I tutaj jeszcze Dula ma rybkę. Bojownika, ale nie wiem, co z tą rybą zrobić. No, do lodówki ją włożyłam. Może ktoś ją ugotuje. O! Candy zaczęła się opiekować Rose, bawi się z nią, bardzo się cieszę.
A ten jej kibicuje. Jak rozpalimy wszystkie piecyki, to zaczniemy rozdawać łóżka każdemu, żeby każdy wiedział, gdzie ma swoje łóżko, gdzie ma swoje miejsce. No i potem będziemy szukali nowych współlokatorów, bo niektóre pokoje jeszcze nikogo nie mają. Ej, jak to świetnie w ogóle wygląda, zobaczcie. Tutaj Candy rozmawia sobie z swoją córeczką, siedzą tam, dyskutują. Pokój obok. Przed chwilą Stefan uczył się grać na skrzypcach, a Katerina mu kibicowała. No po prostu cud miód. Tutaj lokaj się zajmuje trojeczkami. Jeśli chodzi o, o Halę, to ona przed chwileczką wstała i ogląda sobie teraz T V-ka. Tutaj mamy pokój wolny, a tutaj panowie w ogóle sobie siedzą przed telewizorem, konwersują bezustannie, rozmawiają cały czas ze sobą. W ogóle chyba się na maksa zaprzyjaźnili. Zobaczcie na nich, opowiadają sobie, jak to jest być w kosmicznej ciąży. Swoją drogą jestem ciekawa, kiedy oni mają termin porodu. Nie ma tutaj powiedziane, który jest trymestr. Może nowe dziecko w rodzinie. No to się nie dowiemy. Jest czwarta. Ja myślę, że możemy wysłać naszych y, pracowników do spania. Co do reszty, niech robią co chcą. E, po prostu mają wolną rękę. To jest tak jakby trochę ich sprawa, czy się zajmują tymi dziećmi, czy nie. My tylko będziemy im pomagać w jakichś takich krytycznych momentach. <laughs> Jak sobie śpią, jak w ogóle tutaj, patrzcie, jak mają mało miejsca, bo działkę mamy dosyć małą, ale zmieściło się wszystko, nie? Także spoko, nie, nie, nie ma tra- tragedii póki co. No, a samotne matki to jest tak jakby ich sprawa, co robią. My się tylko zajmujemy tu naszą służbą i pilnujemy, żeby nam opieka społeczna dzieci nie zabrała. To, to są nasze obowiązki. W razie czego dzisiaj wartę prowadzi Dula, więc jak... O, tutaj trzeba psa na spacer, więc jak właśnie ktoś będzie potrzebował pomocy i będzie potrzebował czegokolwiek, to ona się tym zajmie. O, tu się dziecko budziło, także... Dula, ale ty nie możesz na bieliźnie do tych samotnych matek. Ma być profesjonalny dom, także tutaj się proszę przebrać. No co, no... Zaraz się tym dzieckiem zajmiemy. A ty, Stefan, do szkoły marsz, idź sobie na dwór jeszcze przed szkołą, pobaw się na drabinkach. Masz pięć minut! Stefan, nie zdążysz wejść! Nie zdążysz wejść! O, zdążył! To jest jednak asior. Dawid umył naczynia. O, kto to jest? Jak się nazywasz? Oliwia. Ona jest w ciąży! Ja już to widzę, ja mam nosa do tego. Uuu, widzę, że tutaj mamy kolejną kandydatkę do domu samotnych matek. Dobra, słuchajcie, mamy ją, zaraz tutaj Dula ją zwerbuje, Dula, Dula sprząta. To Dawid to zrobi, zostaw tą szklankę.
E, zrobimy to w ten sposób, jeszcze nie dodamy jej do rodziny, dodamy jej ją do rodziny dopiero przed porodem, e, bo to jest w ogóle najlepszy sposób, żeby zobaczyć, czy ona się do, nadaje do naszego domu. Nieraz się działy takie rzeczy, że nie chcielibyśmy zaprosić jakiegoś wariata albo kogoś, kto nam podpali ten dom, zwłaszcza że ona jest w kostiumie klauna. I jest w ogóle nastolatką. Uuu, nastoletnia ciąża. Bo kurde się najadła. No trudno mi powiedzieć teraz.
Debene Lovo Bonnet.
No dobra, ale już się poznaliśmy, więc teraz po prostu dodajemy ją do grupy. Jest z nami w grupie i to, co robimy, to po prostu bierzemy ją do pokoju. Ale zastanawiam się, do jakiego pokoju ją. Może do tego pokoju z trojaczkami i ona by pomogła trochę i się nauczyła, skoro jest w ciąży. Yy, uuu, to by było super. Dobra, robimy tak. Każemy jej wejść tutaj do pokoju. No i do tego pokoju. Idź. Bo teraz będziemy musieli... O jejku, niedokończona praca. Stefan, ale zrobiłeś zadanie domowe. A więc Stefan miał zrobić jakieś zadanie domowe kilka tygodni temu i nie zrobił. A teraz ma okazję spisać yy, to zadanie domowe od kolegi, bo nikogo nie ma w klasie i czy to zrobi? Nie. Stefan przyzna, wyzna prawdę. To jest jednak dom samotnych matek. O, i dostał ostatnią szansę. No i dobrze. To jest jednak dom samotnych matek, gdzie trzymamy poziom, także nie będzie czegoś takiego. Dobra, powitajmy nową samotną matkę, Oliwię, która jest w stroju klauna. I ja myślę, że to jest w ogóle super, że ona będzie tutaj w tym pokoju, będzie się zajmowała tymi trojaczkami, nauczy się, jak wychowywać dziecko, zanim urodzi swoje. I super, że trafiła do nas do domu samotnych matek, chociaż wygląda ciekawie, nie wiem, co, o co, o czemu ona jest w tym stroju w ogóle. O co tutaj chodzi, ale nasze trojaczki czują się świetnie. Witamy w świecie, Tasz! Witamy w świecie Dusia i witamy w świecie Misia. Tak więc super, okej. Rose tutaj się bawi klockami, Nula jej pomaga. Przydałoby się jednak coś zrobić do jedzenia dla każdego. Nasza służba tutaj czyści toalety, a nasi chłopacy nadal, kurde, przed telewizorkiem sobie tutaj rozmawiają cały czas ze sobą, żeby się nie pokłócili, że, że nie mają też siebie dość, nie? Odłożymy im, im te tablety. Ja myślę, że możemy podać około szesnastej coś do jedzenia. Dla każdego po prostu jedno danie zrobimy, zaszalejemy i tyle. I, I zastanawiam się, co jeszcze można im tutaj wstawić. Jak teraz tak patrzycie, macie jakieś pomysły, co by można było im jeszcze wstawić do pokoju, to piszcie w komentarzu. A Dula się bierze za gotowanko. A ten w ogóle nasz lokaj jak biega, w tą i we w tą biega, sprawdza poziom, czy test białej rękawiczki robi, ale czemu ty nie robisz w tamtych pokojach, tylko u nas? O, dostaliśmy pocztę. To będą rachuneczki. Weź pocztę, zobaczymy, Dawid idzie po pocztę. Co, co, kto to nam coś przysłał? Jezu, ile ty masz zabawek, Dawid, po co ci tyle zabawek?
Wielbiciel. To Judith, ale Judith z nami już nie mieszka. Słuchajcie, ja wam nie powiedziałam w ogóle. Jedna róża. Aha, dostaliśmy różę. Zasadzimy ją, co? Ja wam nie powiedziałam, bo niektóre samotne matki poszły sobie, po prostu już te dzieci dorosły, one też nie chciały tu być, ciągle nam uciekały, na przykład taka Judith, którą na pewno wszyscy pamiętają, kto oglądał wcześniej tą serię, więc pożegnaliśmy się z nią i niech, niech idzie w swoją drogę, drogą, drogę, niech spada na drzewo i po prostu Judith wróciła, wróciła do siebie. Okej, tutaj lokaj biega w tą we w tą, jak na razie nikt nie trafia do karnego jeżyka, bo każdy się dobrze zachowuje. Tutaj psa trzeba uspokoić. Pies sobie chodzi po wszystkich pokojach, jest pupilem. Katerina sobie siedzi, czeka, aż wróci Stefan ze szkoły. A ta mała Rose, yy, przydałoby się, żeby ktoś ją nauczył korzystać z toalety. I póki Dula nie... nie... No właśnie, o tym mówiłam! A jak jej opowiadasz, tutaj nie wolno siusiać pieluszkę. Trzeba iść skorzystać z toalety. A ta cały czas w bikini, jeszcze żyje wakac- wakacjami. Jeszcze żyje wakacjami. O! Alarma! Już Dawid biegnie, nawet nie zdążyłam kliknąć. On już biegnie się, jeszcze ten pokojówek! O nie, oni są najlepsi na świecie. Jeśli zrobicie swój dom samotnych matek, koniecznie zatrudnijcie sobie pokojówka. W sensie to jest lokaj, ale zobaczcie, od razu tam się podzielili za zadaniami i przebrał i idzie, nie? Robota skończona, uwielbiam to, to jest super. Naprawdę muszę już iść, dzięki za wszystko. No nie, Oliwia, ty nie pójdziesz, ty jesteś naszą nową samotną matką. Yy, I przekonamy się, czy to jest ciąża, czy to jest jedzonko. A co u naszego karalucha? No, on sobie siedzi, nie ma zlewu. Ej, ja myślę, że po prostu zrobimy mu zlew i niech sobie sam myje te naczynia. Damy mu taki jakiś taki najgorszy, o, tego typu. Niech sobie sam je myje. Co on sobie myśli, że na górę będziemy brać te naczynia? Niech sobie tutaj myje te naczynia. I, i tyle. Dobra, o proszę bardzo. Tutaj może trafić jakaś bardzo oporna, samotna matka. Wiecie, to nie jest wykluczone. To jest miejsce przygotowane. Dobra, wracamy na powierzchnię. Poprawa ocen! Stefan ciężko pracował i teraz jest piątkowym uczniem. Uuu, Stefuś! No jesteśmy z ciebie dumni. Chodź, wracaj do siebie do pokoju. Zaraz będzie obiad. Wszyscy wstali, wszyscy wstali do tego dziecka. I nawet Stefan przybiegł. Stefan, ty idź tam z matką zjedz. O! Dziecko do niego przemawia. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. My ci pomożemy wychować kosmitę. Dobra, wzięli sobie po porcji, to idziemy dalej. Oni tutaj jedzą. Stefan tutaj je, je Katerina, została nam Candy, ale dziecko znowu płacze któreś. Co się dzieje? Co stało? No to super. No co, Candy, proszę ja ciebie.
Weź porcję i Rose niech weźmie też porcję dla siebie. I zjedzone. A nasza służba, chociaż Dawid się już tu stołuje. U dziewczyn cały czas siedzi. Chyba podrywa tą Oliwię. Dawid, zostaw ją. Ona jest nastolatką. Do niej ktoś dzwoni. Yuki, niech spada Yuki na drzewo. Stefan ładnie po sobie posprząta. Trzeba uczyć, słuchajcie, takich rzeczy. Oni sobie tutaj jedzą. Dobra, i teraz yy, sama Dula z naszym lokajem. Dobra, niech sobie lokaj weźmie, weźmie, zje. O nie, o nie, zaczął się poród, poród Markusa! To już teraz, teraz właśnie urodzimy nasze kosmiczne dziecko. To jest ten moment. Czemu ty idziesz do łazienki? O, jeszcze z nim rozmawia sobie. Mówi, stary, ty nawet nie wiesz, co mnie teraz czeka. Teraz będę rodził. Cokolwiek urodzę, nie martw się. Wychowamy to razem. W łazience nie ródź, w łazience nie. Gdzie jest twoje łóżko? Tutaj. Tutaj urodzisz ładnie przy kołysce. Urodzisz dziecko. Markus, wszyscy jesteśmy przy tobie. Trzymamy cię za twoje piękne, umieśnione dłonie. Markus! Dasz radę! Dasz radę, nie martw się! Jesteśmy tutaj. Okej, Markus rodzi. No dobra, moi kochani, ja tutaj kończę. Dowiecie się, co Markus urodził w następnym odcinku. Zobaczymy, jak ten nasz kosmita będzie wyglądał. I do zobaczenia w kolejnym. Kiedy będzie następny, jeszcze nie wiem. Pewnie w przyszłym tygodniu, więc zostawcie dzwoneczek, żeby dowiedzieć się kiedyś, żeby być na bieżąco. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i hejka!